Cześć moi drodzy! Bardzo długo czekaliście, aż mój kanał ruszy z powrotem i myślę, że śmiało mogę powiedzieć, że w końcu się doczekaliście. Także co? Ja idę teraz właśnie z końmi na padok. Zabrałam ze sobą aparat. Także coś ponagrywam dla Was, potem zmontuję. Zabrałam też e, taki mój mały zestaw do naprawiania ogrodzenia, bo muszę jeszcze część ogrodzenia naprawić. Także nudzić się na pewno nie będę. A konie poskubią chwilę trawy i pewnie potem wrócimy do stajni. Po dwóch miesiącach stania w boksie moje konie wreszcie idą na padok. Wprawdzie na chwilę tylko, ale po prostu idą, biegną i już nie mogą się doczekać. Zwłaszcza Zuzia. Że my idziemy na ujeżdżalnię, bo tam mamy naprawione ogrodzenie, jest w całości. Powoli. Widzicie, tutaj jeszcze jest demolowane ogrodzenie. Także mogę dziękować Pampkowi za to, że mam ciągle co robić. Także muszę je naprawić. Idziemy dalej. On już się chciał tu kłaść, ale jeszcze musicie wytrzymać. Jeszcze chwilkę. Bunia. Idziemy. Idziemy. Mi się tak tłucze wiaderko z wszystkimi gratami. Idziemy. Idziemy tam. On idzie, ciągle mi zagląda do tego wiaderka. Bo liczy na coś. Liczę, że jest coś dobrego. A nie ma. Idziemy tutaj. Uh, uh, uh. Powoli. Powoli. Zaraz ich puszczę. Muszę pozamykać. Chodź, Zuzinka. Chodź.
Uhu. Muszę zamknąć tu łąkę, żeby tu nie wchodziły, nie niszczyły trawy. One już są, już są <laughs> nałuzowane. Zaraz będziemy puszczać.
Konie pobiegały i nagroda za bieganie też musi być. Akurat zostało mi <laughs> jeszcze jedno opakowanie pierniczkowych ciastek i jak wiecie, moje konie je uwielbiają. <laughs> Pampero, weź ty się zachowuj jak koń. Dobrze? Halo. Koniu, gruby. Gruby koniu. <laughs> Ojejku, jejku. No zaraz ci dam. Ach, ale dobre, z opakowaniem, przepyszne. Nawet z opakowaniem takie dobre. Ej, weź mi puść, bo tu Zuzia już sztuczkuje. Pięknie. Proszę, jaki zdolny kucyk. Pampero. Ślicznie, a zadębujesz? No, dla swoich fanów. Pięknie. Hop, do góry. Pięknie, dobry koń. Jeszcze raz. Hop, do góry. Dobry koń. Brawo.
Ja już dotarłam na miejsce akcji. Daleko nie jest, tylko nie tak, że cały czas mam je na widoku. I teraz to mnie czeka. Tu jest całkiem, wiecie, dziura. Musieliśmy wymienić słupka, bo Pampero wyłamał. I zobaczcie, tu idzie drut. I czasami nawet taki drut nie jest w stanie go powstrzymać. Trochę nam cały czas pada, ale może się nie roztopimy. I generalnie co dalej? Supełka nie zrobię. Nie tak jak z plecionką czy z taśmą, bo jednak takiego druta no nie zwiążemy sobie. Ale generalnie ja Wam zaraz pokażę, jak taki problem rozwiązuję. Przy pomocy dodatkowego sprzętu udało się powiązać drut. Pokażę Wam taki mój sposób na wiązanie plecionki, zwłaszcza takiej y, urwanej. Y, jak wiecie lub nie, plecionka jest śliska, czyli generalnie jak my uwiąże, zrobimy <laughs> supeł, to on się nam po prostu ześliźnie z niej, y, z tej plecionki i ona się z powrotem rozczłoni. Więc ja na dwóch końcach robię supełki, a potem z tych dwóch końców robię jeden supeł i ten duży supeł zatrzymuje mi się na tych dwóch małych. Także generalnie sprawdzony sposób i tak zawsze robię. Tak wygląda to finalnie. Widzimy te dwa małe supełki i jeden większy, który się zatrzymał na nich. I wierzcie mi, to się będzie trzymać. Jeśli chodzi o plecionkę, to pokażę Wam jeszcze mój sposób zakładania na izolatory czy słupki plastikowe, bo to wygląda wtedy dokładnie tak samo. Generalnie owijam dwa razy i dopiero wtedy idę do następnego słupka czy izolatora. Właśnie po to, że jak mam dziurę, ja sobie jestem w stanie odwinąć i mam dodatkową y, część, żeby związać i potem naciągnąć. Naprawiłam tą część ogrodzenia, którą chciałam naprawić i dodatkowo dorzuciłam jeszcze górą nową plecionkę, także możecie sami zobaczyć, jaka jest różnica między górą a tutaj dołem. No co, no nawet plecionka, nawet ogrodzenie się zużywa i, i co jakiś czas trzeba wymieniać na nowe, także będę chciała y, finalnie wszędzie puścić nową. Na razie puszczam górą. I co?
Pampera chodzi wzdłuż ogrodzenia i już zaczyna kombinować. To jest po prostu... Ugh, co za koń. Co za koń. Także pewnie będziemy się zbierać do stajni. Jeśli się nie odezwę, to znaczy, że poszłam je łapać. Koniu, czemu ty taki jesteś? Masz przecież trawę tutaj. Co ty tam chcesz iść szukać? Co? Taki niedobry jesteś. Zuzia idzie się wytarzać. Dwudziesty raz. Przecież masz tutaj trawę. Zbieramy się do stajni, bo faktycznie moje konie już zaczynają za bardzo kombinować. Jeszcze nie mam podpiętego elektryzatora, także wolę nie ryzykować, że one mi tam gdzieś uciekną i będę musiała znowu naprawiać ogrodzenie i znowu je łapać. Także zresztą coś poskubały trawy, yy, powoli niech się przyzwyczajają do niej. I wy też powoli przyzwyczajajcie konie i uważajcie, bo trawy yy, pojawiło się dużo, szybko i domyślam się, że pewnie będzie plaga ochwatów. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się spodoba. Będziecie chcieli częściej, więcej takich vlogów z naszego codziennego życia. I co? Do zobaczenia w następnym filmiku. Mam nadzieję, że pojawi się już za niedługo na tym kanale. Do zobaczenia, buziaki. No tak. No tak. Czysty kucyk to nieszczęśliwy kucyk. Zuzina! Kto to potem będzie czyścić?